Witam was w bonusowym odcinku z Raymana dwa. Możecie się zastanawiać, dlaczego ja wchodzę do poziomu bagno. Ano, moi drodzy, w tym odcinku pokażę wam sekretne przejścia i dwa dodatkowe poziomy, w których nie byliśmy. A więc jeśli jesteśmy w poziomie bagno, mamy tutaj takie dziwne miejsce, no nie? Jeśli podejdziemy tutaj do Lee, która medytuje. Zaraz, jak mi się to uda w ogóle... O właśnie. Tutaj możesz zdobyć siłę życia oraz moc. Masz wystarczającą ilość lumsów, aby wejść. To jest, trzeba mieć tu ileś tam lumsów, ja nigdy nie wiem, bo ja zawsze robię sto procent. I mamy taki jakby wyścig. To jest, nie ścigamy się tutaj tak naprawdę z Lee, tylko bardziej ścigamy się tutaj z czasem, ponieważ tam na dole mamy czas, który czy się resetuje, czy on nam się dodaje? Resetuje nam się do trzydziestu przy każdym punkcie kontrolnym. No, no i właśnie uznałem, właśnie pamiętam, że w normalnie w odcinku nie, pamię- nie pamiętałem dokładnie, co to jest. Jak tutaj Lee medytowała. No i uznałem, że jak sobie przypomniałem, co to jest, że w sumie to to oleję i pokażę wam na odcinkach bonusowych. Ale też będą nas czekać sekretne przejścia, czyli te sekretne przejście z jaskini Echa do Czarodziejskiej Polany i dwa sekrety w poziomie Grobowiec Starożytnych, ponieważ tam mieliśmy jedną taką sekcję dodatkową, którą nie poszedłem. Możliwe, że pamiętacie, jak oglądaliście tamten odcinek. No to oczywiście wam ją pokażę i dodatkowo mamy jeszcze tam kolejny sekret, ale tego wam nie będę spoilerował, ponieważ jest to bardzo ciekawy sekret naprawdę, który zresztą był zepsuty w wersji na trzy D S a, ale o tym powiem wam później. Większość ludzi pewnie, którzy grali w Raymana dwa, domyślają się, co to może być za sekret. I przepraszam was za frame dropy, ale nie wiem, co ta gra ostatnio odwala. Ale ja naprawdę nie mam siły tej gry naprawiać. Ta gra jest broken na Windowsie siedem i no... ciężko mi jest to zmienić, naprawdę. Miejmy nadzieję, że Rayman trzy będzie chodził normalnie. No i czyżbyśmy ominęli pięć lumów? E, e, jeszcze troszeczkę. Wiem, że jednego na pewno ominiemy. No, ale w ogóle, no jak widzicie, macie tutaj pełno czasu, więc nawet czasem to się nie trzeba ani trochę przejmować. Także no. Udało się. Dobra robota, Raymanie. Byłeś bardzo szybki. Minuta pięćdziesiąt pięć sekund. Wow.
Jesteś dobrym bohaterem, abyś miał więcej, abyś miał większe szanse, daję ci więcej energii. Aha, czyli tutaj też dostajemy więcej życia, widzicie, widzicie, ale no to to by się nam mogło przydać, ale szczerze już z taką ilością życia, jaką ja mam, to gierka i tak jest bardzo wykonalna. Czy chcemy zapisać grę? No nie, nie chcemy. No i cóż, lecimy dalej. Tym razem trzeba iść do poziomu... do trzeciego sanktuarium. Nie pamiętam, jakie to było sanktuarium. Lawy i ognia? Coś takiego, bo wiem, że te tutaj drugie sanktuarium to było... No, świątynia, no ja mówię sanktuarium. Kamieni i ognia. No to tam powinno być chyba lawy i ognia? Nie wiem. Wiem, że na pewno coś z lawą. Szczyt świata to jeszcze nie tutaj. Skał i lawy. Okej. No i tutaj mamy dokładnie to samo. Jak nam Lee powie, że nie mamy wystarczająco lumów, to się powieszę. Come on. Tutaj możesz zdobyć siłę życia oraz moc. I masz wystarczającą ilość lumsów, aby wejść. Yeah. Czyli stonks, jak się to mówi. No i kolejny wyścig. Tamten w ogóle się nazywa Spacer światła, czy coś... Czy życia? Życia, tak, życia. Czy wyścig życia? Nie pamiętam, a to jest... Wiem, że po angielsku Walk of Life i Walk of Power. Czyli tutaj wyścig, czy tam spacer mocy. Zaraz to sobie sprawdzimy, jak ukończymy ten poziom. Chociaż powiem wam, że te tłumaczenie to... No, ja bym troszeczkę lepiej je na pewno zrobił. W sensie nie chcę się tutaj przechwalać ani nic, ale to nie jest tak, że oni mają mniejsze kompetencje ode mnie, bo mają pewnie o wiele lepsze kompetencje, tylko w tłumaczeniu gier jest coś takiego bardzo ciężkiego, że w przeciwieństwie do filmów nie, dos- nie dostajecie gotowego materiału i na przykład widzicie, co postać kiedy mówi i żeby to dopasować do sytuacji jakoś ładnie. Tak samo, żeby powiedzieć aktorom, jak mają grać. Nie, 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 nie. W grach jest tak, że po prostu dostają tekst i musia, muszą ten tekst y, po prostu tłumaczyć, no nie? No i dlatego w grach jest, są bardzo często takie rzeczy typu y, ktoś mówi uciekajcie, kiedy na przykład jest tylko jedna osoba, albo zostawcie mojego przyjaciela, jak tutaj Rayman powiedział, kiedy jest tylko brzytwobrody, no i no, takie rzeczy właśnie wychodzą. No to jest niestety bolączka tłumaczenia gier.
No i przez to też bardzo dużo się używa bezokoliczników, bo to jest takie, takie po prostu no bezpieczne wtedy, co nie? I jej, tutaj udało nam się zdobyć wszystkie lumy. No widzicie, te poziomy są akurat króciutkie. Dobra robota, Raymanie, byłeś bardzo szybki. Minuta trzydzieści osiem sekund. Widzicie, szybciej niż tamten. Myślę, że zasłużyłeś na silniejszą pięść. Czy to oznacza, że my dostajemy teraz y, złotą pięść tak y, forever? Hmm. Zaraz będę musiał to zobaczyć, bo wiem, że jednym kodem, a to na Revolution chyba jednym kodem dało się to aktywować. Pewnie gadam głupoty, ale niestety ścieżka, o właśnie, ścieżka mocy, ścieżka życia. O to mi się podoba takie tłumaczenie. Dobra, gdzie ja miałem iść? A wiecie co, jesteśmy niedaleko grobowca starożytnych. Sobie tam najpierw pójdziemy. Dobra, no i w tym poziomie w sumie wiecie co, zrobię cięcie, ponieważ nie chcę wam, nie chcę wam tutaj przynudzać znowu robiąc ten poziom. Zobaczymy się, zobaczymy się w pewnym momencie tego poziomu, bo troszeczkę muszę go niestety przejść. Okej, no i jestem, gdy już aktywujecie te trzy przełączniki, które sprawią, że będziecie mogli przejść przez te jezioro, które wygląda jak Styx w filmie <laughs> Herkules, no to musicie wspiąć się tutaj na górę po tej pajęczynie i zanim wskoczycie tam, co zaprowadzi was do następnej sekcji tego poziomu, musicie skoczyć. Skoczyć, aktywować helikopter i tu macie pewne ciekawe miejsce. O właśnie, dobrze wycelowałem nawet. I teraz patrzcie. To nie jest byle jaki sekret, byle jaka sekretna sekcja. Dlaczego, to zaraz się przekonacie. Tylko oczywiście najpierw musimy tutaj wykończyć tych piratów. A, i jak widzicie w ogóle, jak, jako że to się stało off-screen, jak przechodziłem ten poziom, już zużyłem złotą pięść, którą dała nam Lee, więc to nie jest tak, że ta pięść, którą dostajemy, ona jest na zawsze, niestety. O, i zgliczowało się życie pirata, że dalej się pokazuje. No, więc tutaj musimy sobie jeszcze troszeczkę powalczyć, a szkoda, bo jakbyśmy mieli teraz <laughs> złotą pięść na zawsze, to ona naprawdę by się w tym miejscu przydała. Po prostu szybciej by było, nie? I kolejna fala, kolejna fala.
No więc właśnie. A, w sumie też jedną, jeden sekret wam pokażę na ostatnim bossie, bo jak sobie tak robiłem research, jak chodzi o to sekrety, to znalazłem <laughs> jeden sekret na ostatnim bossie, e, o którym ja nawet nie wiedziałem i szczerze to wam to pokażę. Jako że i tak robię cięcia między poziomami, ale dobra. Patrzcie, tutaj mamy taką pajęczynę, która swoją drogą była zgliczowana w wersji na trzy D S-ie i nie dało się... Nie, i ona po prostu była jako zwykła platforma, nie skakało się po niej. Co jest dziwne, bo w wersji Dreamcastowej tak nie było i pamiętam, że na trzy D S-ie, żeby się tu dostać, musiałem dostać się w taki sposób, że jakoś tak oberwać od tego pająka, przez co gra wywaliła mnie tutaj na górę. Nie widziałem żadnego, nigdzie tego sposobu w necie, ale jakoś mi się właśnie udało tutaj przegliczować jak jakiś speedrunner. No ale patrzcie, gdy zbierzemy tego luma, to jest to naprawdę specjalny lum. Dlaczego? I nas w ogóle wywala do tej sekcji tutaj dalej, no nie? Dlaczego jest to specjalny lum? Zobaczycie później, kiedy już, kiedy już wyjdziemy, chociaż czekajcie, może uda mi się to w pauzie pokazać. A to dziwne. Dziwne, wiecie co? Bo powinien nam y, skoczyć licznik z... Chyba że to jest po prostu jak zbierzemy wszystkie lumy i tego jeszcze zbierzemy, ale to jest tysięczny lum, którego zjadł brzytwobrody. Nie wiem, co on tutaj robi. Nie wiem, dlaczego licznik się teraz nie zmienił, ale pewnie dlatego, żeby trzeba wszystkie lumy zebrać. Ale no... Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to ukryty tysięczny lum i dlatego ten sekret jest specjalny. I przez to nie dało się wbić sto procent na wersji trzy D S-owej. Znaczy, no dało się jak się robiło triki speedrunnerskie, no ale kurde, no glitch, który utrudnia sto procent, no lol. I oczywiście nie spaczowali tego, zresztą nie wiem, czy nawet na trzy D S-ie da się patchować gry. No ale w każdym razie zaraz się zobaczymy przy sekretnej sekcji, której wam nie pokazałem w normalnym odcinku. Będąc tutaj, kiedy bierzemy, możemy sobie podpalić tę beczkę, możemy iść albo tamtędy, jak poszliśmy w normalnym odcinku, albo pójść sobie o właśnie tędy. Bang. Witajcie w sekretnym, sekretnej części tego poziomu. No i tam już widzicie w ogóle złota pięć, która w sumie by nam się przydała, ale nie chce mi się robić takich, tak manewrować. Okej. Dostaję od tego vibe jaskini echa, ale nie będę nawet mówił, hmm, ciekawe czemu. To jest oczywiste, przecież tutaj jest dokładnie ta sama mechanika. Nope. Nic tutaj nie widzę ciekawego. Lecimy dalej.
Od razu mówię, że nie będę tutaj, nie wiem, jakoś specjalnie stuprocentował tych, tych miejsc, no nie? Tylko po prostu chciałem wam pokazać, że są jeszcze takie sekretne przejścia. No akurat jak chodzi o, te, o tą drugą świątynię, czyli tam skał i ognia i, ognia i skał, og, ognia i kamienia, o, ognia i kamienia. To tam, to tam powiem wam, że przez, zrobiłem sto procent i przeszedłem przez wszystkie te tajemne przejścia. To jest poziom, który ma ich najwięcej. Więc no jak już tam to zrobiłem, to tak sobie myślę, kurczę, czemu w tym poziomie po prostu tak nie zrobić i tyle, nie? Czy to jest... Tak, po tym można się wspinać. I uważajcie na to coś, które jak widzę, jak ja to widzę tak mega z bliska, to to jest creepy as shit. To coś, które się nam będzie co chwilę spawnować. Pamiętam, że w instrukcji Raymana Revolution nawet była nazwa tego. Bo tak, bo Rayman Revolution oczywiście był grą, która na P S dwa była po angielsku, ale miał instrukcję i pudełko po polsku, żeby jak jakiś, jak jakieś dziecko to zobaczy w supermarkecie, myślało, o, Rayman dwa po polsku, ja to chcę, a potem odpala, a tam wita go wybór języka, w którym polskiego niestety nie ma. Typowe. Miałem tak z wieloma grami. W niektórych nawet y, tych instrukcjach, znaczy w instrukcjach niektórych gier to w ogóle od razu pisali, że jest y, też do wyboru język polski. Nie pisali, że tylko instrukcja jest po polsku, tylko pisali, no, że tam jest też do wyboru język polski i wszystko. A tam y, ten, okazuje się, że gra jest po angielsku i najprawdopodobniej po prostu instrukcja została skopiowana z wersji pecetowej. Jej! Coś pięknego, prawda? No i widzicie, w ogóle zrobiliśmy przy okazji sto procent w tym poziomie, więc wow, jestem z siebie dumny, ponieważ okazuje się, że nie pominąłem tutaj <laughs> niczego, tylko po prostu jedyne co, to nie wszedłem przez sekretne przejście. Wow, jestem normalnie z siebie dumny, tak wam powiem. No ale tutaj już jest ścieżka fabularna, więc yy, za stosowne uznam zrobienie czegoś właśnie takiego. Porzuć grę? Nie. Dobra. Wiecie co? Ukończę off-screen ten poziom, bo nie chcę stracić tych lumów. Okej. No i dostaliśmy karę za sto procent, czyli dostęp do bonusowego poziomu, który jest oczywiście okropny.
Ale ekscytujące, prawda? Spamienie przycisków, najszybciej jak się da. A potem mnie palce bolą resztę dnia. I wyobraźcie sobie, jakby ktoś sobie pomyślał, hmm, przejdę sobie te wszystkie minigierki, a potem yy, następnego dnia idzie na, nie wiem, <laughs> do szpitala dosłownie po to, że palce sobie po prostu, nie wiem, nadwyrężył. Nie wiem, jak to można <laughs> nawet nazwać. Ale nie mogę w sumie nic nie wciskać, bo wtedy będziemy szli strasznie wolno i zanim on dobiegnie do mety, o, patrzcie, jak on wtedy wolno leci. Więc będziecie mieli tutaj A S M R przyciskowe. Niestety. Jej, this is so exciting! Okej, ja już zrobiłem sto procent w tym poziomie. Odbyłem moją karę, jakim był poziom bonusowy. E, zaraz, zaraz, gdzie ja idę, gdzie ja idę? Teraz zobaczymy się w jaskiniach Echa, ponieważ tam jeszcze chciałem wam pokazać te sekretne przejście. Jak już jesteśmy w jaskiniach Echa, a tak dokładnie w drugiej sekcji, gdy weźmiemy drugi ten, znaczy, no tak jakby drugi checkpoint, ale wiadomo, że chodzi o pierwszy zielony lum, jaki znajdziemy, no to możemy polecieć sobie tutaj na górę i mamy ikonkę Tinsa, a na dole, no i okazuje się, że to jest chyba znak z napisem Czarodziejska Polana. No i jesteśmy w Czarodziejskiej Polanie, lub jak ja wolę ten poziom nazywać mimo wszystko, Fairy Glade. Ze względu na to, że ja się wychowałem na wersji Revolution. No, w każdym razie jest to mini ścieżka i w sumie jedyne takie przejście w Raymanie dwa z poziomu do poziomu. Czyli możliwe, że zrobili taki lekki eksperyment z backtrackingiem. Powiedzieli na przykład, że w Raymanie jeden trochę z nim przegięli, chociaż jak już mówiłem, w Raymanie jeden wcale nie jest tak przerąbane z backtrackingiem, ze względu na to, że w, jak przejdzie, już mówiłem, jak przejdziemy trzeci świat, no to tak naprawdę nie ma już aż takiego backtrackingu, no nie? Zresztą zawsze powtarzam, z backtrackingiem jest taka śmieszna zasada. Jeśli nie mamy tych umiejętności, które są wymagane, No nie, jeśli nie mamy tych umiejętności, które są wymagane, żeby coś, nie wiem, zdobyć, gdzieś przejść, to wydaje nam się, że strasznie dużo nam tego brakuje, że ojeju, tego nie możemy, tego też nie możemy, ech, a już jak zdobędziemy te umiejętności i wrócimy się, to patrzymy takie, ej, w sumie to były tylko dwa albo trzy miejsca, w których <laughs> faktycznie nie można tego zdobyć i nie wiem, może ja, <laughs> może ja tylko tak mam, ale ja tak mam zawsze, za każdym kurde razem. Okej. On musiał to rozwalić beczką najwyraźniej. Aha, dobra. Zdawało mi się, że tam da się zeskoczyć, ale nie. Dobra. No i tu jest ta dodatkowa klatka, a tam jest y, te miejsce, co się wspinaliśmy po tej takiej magicznej fasoli jakby. To jest bodajże druga sekcja y, czarodziejskiej polany. No. Ale o dziwo, gra z powrotem wywala nas tutaj. Nie wracamy do czarodziejskiej polany. Kurde, tak to bym to w normalnym odcinku zrobił. Bo szczerze powiem wam, zapomniałem, że my wracamy... W sensie... Totalnie zapomniałem o tym, że my wracamy tutaj. Lol. Dobra, ale zaraz się zobaczymy, jak skończę ten poziom. Okej. Wynik bez zmian w tym poziomie. Ale Fairy Glade. Za to udało nam się... Co? Jakie zero? No. Ale Fairy Glade udało nam się poprawić nasz wynik, a nawet może i zdobyć sto procent. Szczerze nie wiem, możliwe, że tam właśnie były ostatnie lumy w tej klatce. No, ale w każdym razie zobaczymy się teraz na drugiej fazie ostatniego bossa, bo chciałem wam właśnie coś pokazać. No więc jako jest, że jesteśmy na ostatnim bossie, to jak wiecie, mamy tutaj ograniczony zasób amunicji. Ale możemy to zmienić, lecąc w górę i przytrzymując przycisk skoku i strzelania na raz. Wlecimy do takiego miejsca, ja nie wiem, ja możliwe, że już kiedyś o tym wiedziałem um, w dzieciństwie czy coś, ale nie wiem, mam takie jakieś wrażenie, że nigdy o tym nie wiedziałem, więc możliwe, że kilkanaście lat żyłem w kłamstwie o tym nie wiedząc, no ale na końcu tego tunelu mamy takie dziwne coś. Co to nam dało teraz? Oto jest pytanie. Musimy znaleźć teraz amunicję, bo jak wiecie, mamy tu ograniczony zasób amunicji. Teraz amunicja zamiast żółta jest niebieska. No i możemy strzelać ile chcemy. Czy to ma jakieś ograniczenia? Tak. Niestety ma to takie ograniczenie, że jeśli zginiemy, musimy to zbierać od nowa, ale to sprawia, że ostatni boss jest dwadzieścia razy łatwiejszy. Niepotrzebnie się w sumie na głównym odcinku tak męczyłem. Tak samo można w niego strzelać, kiedy on Kiedy on siedzi w lawie, o czym też totalnie zapomniałem, no ale no. No i cóż, w każdym razie to by było już na tyle, jak chodzi o ten bonusowy odcinek. Sobie w sumie zapauzuję. O. To by było już na tyle, jak chodzi o bonusowy odcinek, jak w ogóle jak chodzi o tą serię. Kończymy serię z dwoma ominiętymi klatkami i tak naprawdę czterdziestoma siedmioma ominiętymi lumami. Ale nie chce mi się naprawdę tego tak wracać, szukać ten jeden lum na poziom, pięć lumów na poziom. Na pewno ja sobie zrobię jeszcze sto procent na tym save'ie, ponieważ nie miałem dawno tego. Dawno nie miałem stu procent, znaczy nie miałem na mo-, nie mam na moim kompie jeszcze stuprocentowego <laughs> save'u z Raymana, to akurat jest idealna okazja, w sensie z Raymana dwa. I no, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i w ogóle całej serii. Mam nadzieję, że wam się podobała. Do zobaczenia w Raymanie trzy i w innych seriach. Trzymajcie się i cześć.